Dziś takiego TikToka. Myślę, że kilka pomysłów z tego możecie wykorzystać do kilku filmów Bungere.
Nie wiem, ja dzisiaj znalazłem TikToka, jak sztuczna inteligencja kurwa śpiewa moim głosem, nie? I lekko mnie to kurwa zmieliło.
Pozdrawiam.
Pokaż tego TikToka. Czekajcie, bo wysyłałem mamie to dzisiaj. Najlepsze jest w ogóle nick mojej mamy na TikToku, nie? Bo widziałem, że skomentowała. Mamer, ona ma nick tak, Mamer 777.
O co chodzi z ta płyta u ciebie na Spotify?
No, co do nicku mojej mamy na TikToku, Mamer 777 i proszę bardzo, jedziemy.
Noc, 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 płoną światła ramp.
Dobra, jak to zobaczyłem, to lekko, tak jak bagatelizowałem to AI, bo w sumie mnie to nie dotyczyło, to teraz kurwa, to jest w sumie pojebane, nie?
Noc, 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 płoną światła ramp. Nocny reflektor, teren przeczesuje, abo światło to, jak ja dobrze znam. Nigdy nie gasi ktoś, zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej, czy nie wierzę.
Ale kurwa, no nie wiem. Wierzę jej.